Witam, ja jestem MrGrzechuta, a to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Portal 2.
I probably ought to bring you up to speed on something right now.
Zapraszam do oglądania.
In order to escape, we're going to have to go through her chamber, and she will probably kill us if she's awake. If you want to just call it quits, we could just sit here forever.
Chyba wiem, o kim mówisz, Wheatley.
That's an option. Option A, sit here, do nothing. Option B, go through there, and if she's alive, she'll almost certainly kill us.
Nie mam zamiaru tutaj siedzieć.
So, if you've got any reservations whatsoever about this plan, now would be a tremendous time to voice them. Okay, I'm going to lay my cards on the table.
Nie mam zastrzeżeń.
I don't want to do it.
Chwilowo.
I don't want to go in there. Don't go in there. She's off. She's off. Don't panic over her. She's off. All fine. On we go. There she is.
A oto i jest GLaDOS.
What a nasty piece of work she was, honestly. Like a proper maniac. Do you know who ended up taking her down in the end? You're not going to believe this. A human. I know. I know. I wouldn't have believed it either. Apparently this human escaped and nobody's seen him since. Then there was a sort of long chunk of time where absolutely nothing happened.
Oj, Wheatley, gdybyś wiedział, że to ja ją załatwiłem.
And then there's us escaping now. So that's pretty much the whole story. You're up to speed. Don't touch anything. Okay, down these stairs. Jump! This, actually, look at it. That's quite a distance, isn't it? Ah!
Ui.
Oh, still held! Still being held. That's a great job. You've applied the grip. We're all fine. That's tremendous.
Kiedy dostaniemy drugi portal pomarańczowy?
Ah! Sorry, I just looked down. I do not recommend it. Ah! I've just done it again.
<laughs> A Wheatley. A tam nic nie widać, taka mgła jest jakby.
This is the main breaker room. Let's go in. Look for a switch that says escape pod. All right, don't touch anything else.
Zamknęło się.
Not interested in anything else. Don't touch anything else.
<laughs> Szukaj napisu kapsuła ratunkowa.
Don't even look at anything else. Just, well, obviously you've got to look at everything else to find escape pod. But as soon as you look at something and it doesn't say escape pod, look at something else.
Łatwo ci mówić. <laughs> Nic innego.
Look at the next thing, all right? But don't touch anything else or look at anything.
Nie, fu, co ja gadam.
Well, look at other things, but don't. You understand.
Myślałem, że pisało nic prostszego.
Can you see it anywhere? I can't see it anywhere. Tell you what, plug me in and I'll turn the lights on.
Nie, nie widzę.
Let there be light. That's God.
Oj, Wheatley, jak ty to zaczniesz szukać, to dopiero znajdziemy to, na pewno.
It's quoting God. Oh, look at that! Turning. Ominous. But probably fine, as long as it doesn't start moving up.
<gasps> Obraca się.
Now, escape pod, escape pod. It's moving up. Okay.
Wheatley.
Okay, no, don't worry, don't worry. I've got it, I've got it, I've got it. This should slow it down. No, makes it go faster.
<laughs> Brawo, Wheatley.
Uh-oh.
Power up initiated.
Okay, don't panic. All right, stop panicking.
Nie, nie panikuj.
I can still stop this.
Tylko GLaDOS się jakby wstała, obudziła się.
Oh, there's a password. Okay, it's fine. I'll just hack it. Not a problem.
Nie ma po co panikować.
A, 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 A.
Jeszcze mnie zamknąłeś w jakimś czymś, z czego nie mogę wyjść.
A, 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 C.
Now, wait, did I do B? Do you have a pen? Start writing this down.
Cześć GLaDOS.
Complete. I don't. Okay, listen. New plan.
Miło cię widzieć.
Act natural. Act natural.
Ja się boję.
Hello?
Oh, it's you.
You know her?
It's been a long time. How have you been?
No, chodziłam tu i tam.
I've been really busy being dead. You know, after you murdered me.
You did what? Oh no!
Au.
No, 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 no! Oh no, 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 no! Ah!
Okay, look, we both said a lot of things that you're going to regret. But I think we can put our differences behind us. For science. You monster. I will say, though, that since you went to all the trouble of waking me up, you must really, really love to test.
Nie jestem potworem. Nie mów tak.
I love it too.
Wii, będzie spadanie.
There's just one small thing we need to take care of first.
Jak ja to lubię. Wii. Chwilowo brak lagów. Cieszę się. Cieszy mnie to bardzo. Wii, spadamy. Co to jakieś... O Jezu, co to było? W ogóle co za szyb jakiś. Co tędy spadało w ogóle, to ja nie wiem.
Here we are, the incinerator room. Be careful not to trip over any parts of me that didn't get completely burned when you threw them down here.
Jakiś metal, coś do spalania?
The dual portal device should be around here somewhere.
Bo skoro to jest spalarnia, no spalarnia.
Once you find it, you can start testing, just like old times.
Boże, już mi się język plącze. Cuby. Przechodzę. Złapię cię. Tak, złap, złap. Kurde, spadło. Chwila, gdzieś tutaj było działko. O, tam jest.
There it is. Hold on.
No, come on.
There. Good.
Weź ten syf ogarnij.
You have the dual portal device. There should be a way back to the testing area up ahead.
Taki syf to ja mam na biurku, ale to szczegół. <laughs> Jest, mamy już dwa portale. Jej, cieszmy się.
Once testing starts, I'm required by protocol to keep interaction with you to a minimum. Luckily, we haven't started testing yet. This will be our only chance to talk.
Nasze ulubione testy się rozpoczną.
Here, let me get that for you. Do you know the biggest lesson I learned from what you did?
Dzięki, GLaDOS.
I discovered I have a sort of black box quick save feature.
Za bardzo nie pamiętam, jaka była GLaDOS w pierwszej części.
In the event of a catastrophic failure, the last 2 minutes of my life are preserved for analysis.
Znaczy w ogóle nie wiem, jaka była GLaDOS w pierwszej części, ponieważ nie przechodziłem pierwszej części, ale zamierzam zakupić pierwszą część i ją przejść, ponieważ Portal 2 mi się bardzo spodobał, to chcę przejść także jedynkę.
I was able, well, forced to relive you killing me again and again, forever. You know, if you'd done that to somebody else, they might devote their existence to exacting revenge. Luckily, I'm a bigger person than that. I'm happy to put this all behind us and get back to work. After all, we've got a lot to do, and only 60 more years to do it.
Dobrze idę? Chyba tak. Może za dużo gadam, może chcecie poczytać to, co GLaDOS mówi.
More or less. I don't have the actuarial tables in front of me.
Tak więc na chwilę się zamknę.
But the important thing is you're back, with me. And now I'm on to all your little tricks. So there's nothing to stop us from testing for the rest of your life. After that, who knows? I might take up a hobby. Reanimating the dead, maybe.
Dobra, skończyła. Jak mówiłem, zakupię sobie Portal 2 i nie wiem, czy będę go nagrywał. No zobaczę. Jak będziecie chcieli, to może nagram. Ale najpierw muszę skończyć dwójkę i inne gry, które mam w planach, ponieważ za dużo tego by było naraz. A tymczasem zaczynamy drugi rozdział.
Sorry about the mess. I've really let the place go since you killed me.
Zimny start.
By the way, thanks for that.
Sarcasm self-test complete.
Oh good, that's back online.
Kamera gdzieś.
I'll start getting everything else working while you perform this first simple test, which involves deadly lasers and how test subjects react and often with deadly lasers.
No. Jeszcze dla tych, co nie wiedzą, powiem, że portal można stawiać tylko na takich białych ścianach, powierzchniach, a na czarnych w ogóle nie można. Dobra. I przez portale przechodzą też lasery. W ten oto sposób. Trzeba to zrobić tak. Pierw tutaj, a teraz tu. Jeps.
Not bad. I forgot how good you are at this.
Co? Taki krótki test.
You should pace yourself, though. We have a lot of tests to do.
No czekam na jakieś trudniejsze testy.
This next test involves discouragement redirection cubes.
Tutaj już większość tych ekranów telewizorów działa.
I just finished building them before you had your, well, episode.
Jak widać, coraz lepiej zbudowane są te pomieszczenia testowe.
So now we'll both get to see how they work. There should be one in the corner.
No może nie do końca.
Mam przez to przeskoczyć. Kamerkę zniszczyć. <laughs> No coś nie wychodzi. Okej. Czyli... Tak samo coś się psuje. Czyli muszę znaleźć Cuba, znaczy nie Cuba, tylko właśnie to coś. O, Wheatley. Wheatley. No. Gdzie się chowasz? Właśnie to. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale coś podobnego do Cuba, tylko Cube nie odbija laserów, tylko je jakby zatrzymuje. Jakby tu stał Cube, to by tutaj nie wylatywał promień, tylko po prostu by tutaj się kończył. Tak więc to jest taki inny cube. <laughs> Teraz potrzebuję go tu. Ha.
Well done.
No.
Here come the test results.
Git. Majonez.
You are a horrible person. That's what it says. A horrible person. We weren't even testing for that.
Nie jestem okropną osobą. Nie wyzywaj mnie. Powiem mamie. Dobra, bez takich dziecinnych tekstów. Jeszcze mamy czas.
Don't let that horrible person thing discourage you. It's just a data point. If it makes you feel any better, science has now validated your birth mother's decision to abandon you on a doorstep.
Dobra, idziemy dalej. Naprawia się pokój. Nie lubię tych kamer. Czyli musimy zdobyć to coś i poczekać, aż się lagi skończą. Już? No. Może tutaj sobie przejdziemy. O, właśnie. Kurde, tak. Teraz... Tak, cyk, cyk, cyk i tak.
Congratulations, not on the test.
Ale szybko mi to poszło.
Most people emerge from suspension Terribly undernourished.
<laughs>
I want to congratulate you on beating the odds and somehow managing to pack on a few pounds.
GLaDOS, nie mów, że jestem gruba. Bo nie jestem. Dobra, ostatni test i kończymy ten odcinek, ponieważ czas mi też się kończy. Znowu te telewizory, te panele, telewizory, czy jak to się nazywa, nie działają.
One moment. You're navigating these test chambers faster than I can build them, so feel free to slow down and do whatever it is you do when you're not destroying this facility.
Wszystkie. No właśnie, trochę za szybko je przechodzę. O, jak ja się mogę odprężyć w takich warunkach? Puść mi jakąś muzyczkę. Albo... <laughs> O, skojarzyło mi się z muzyczką coś. Jeśli oglądacie Niekrytego Krytyka, to prawdopodobnie będziecie wiedzieli, o co chodzi. Puścimy sobie muzyczkę. <laughs> A jeżeli nie oglądacie Niekrytego Krytyka, to nie będziecie wiedzieli, o co chodzi. Dobra. Zróbmy takie coś. Aha. Co ja mam tu zrobić? Cube. Gdzie on wypadnie? Sprawdźmy. A, tutaj. Ui. I teraz... Oj, oj, oj. Widzicie? Cube zatrzymuje laser. I nie odbija go w ogóle, w żaden sposób. Come on.
I'll give you credit.
No, udało się.
I guess you are listening to me. But for the record, you don't have to go that slowly.
Jak powoli, przecież szybko to zrobiłem.
Waddle over to the elevator and continue the testing.
No GLaDOS, nie żartuj sobie. No i akurat mi starczyło czasu. Zostało mi jakieś... No niecała minuta. Tak więc na tym skończymy ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie. Dawajcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kiedy to przejdziemy kolejne parę testów. I zobaczymy, co GLaDOS ma nam do powiedzenia tym razem. Tak więc trzymajcie się i na razie. Cześć!